Hej, tu Aitra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzydziestym pierwszym odcinku Rachunku Prawdopodobieństwa. Dzisiaj omówimy sobie temat nierówności związane z momentami. Plan działania na dzisiaj jest następujący. Najpierw pokażę Wam nierówność Czebyszewa oraz nierówność Czebyszewa-Bienaime. Potem zrobimy wspólnie zadania, a następnie zostawię Wam zadania do samodzielnego rozwiązania oraz tradycyjnie wskazówki i odpowiedzi, jak sobie z tymi zadaniami poradzić. Zacznijmy najpierw od nierówności Czebyszewa. Stwierdzenie pierwsze. Niech x będzie nieujemną zmienną losową. Wtedy dla każdego epsilon większego od zera mamy następującą nierówność. Prawdopodobieństwo, że zmienna losowa x będzie większa bądź równa od epsilona, jest mniejsze bądź równe od wartość oczekiwana x podzielone przez epsilon. I teraz zobaczmy sobie taki prosty przykład, jak ta nierówność działa. Zmienna losowa x ma rozkład jednostajny na odcinku zero jeden. Korzystając z nierówności Czebyszewa, oszacować prawdopodobieństwo, że x będzie większe bądź równe niż trzy czwarte. Najpierw musimy sobie przypomnieć rozkład jednostajny i jego gęstość. Tutaj mamy rozkład jednostajny na odcinku zero jeden. Wobec tego jego gęstość jest następująca. F od x to się równa jeden, gdy x przyjmuje wartości z przedziału domkniętego zero jeden, zero dla pozostałych punktów x. I teraz na tym etapie, kiedy rozkłady zmiennych losowych zostały już dawno omówione, możecie śmiało korzystać z poznanych tam wzorów na wartości oczekiwane czy wariancje. Nie musicie tego liczyć z gęstości. Wobec tego, korzystając ze wzoru na wartość oczekiwaną zmiennej losowej o rozkładzie jednostajnym, ja mogę od razu napisać, że wartość oczekiwana z x to się równa jeden plus zero podzielone na dwa, zatem jedna druga. Wobec tego mam wszystko, czego potrzebuję, aby skorzystać z nierówności Czebyszewa. Mamy oszacować prawdopodobieństwo, że zmienna losowa x będzie większa bądź równa niż trzy czwarte. Zobaczcie, że to jest właśnie to, co mamy we wzorze jeden po stronie lewej. Zatem trzy czwarte to jest po prostu wartość epsilona.
Więc z wzoru jeden mogę napisać, że to prawdopodobieństwo jest mniejsze bądź równe od wartości oczekiwanej z x podzielone przez epsilon, a epsilon w tym wypadku to jest trzy czwarte. Wobec tego w mianowniku mamy trzy czwarte. Wartość oczekiwana x jest mi znana, to jest jedna druga. Zatem mam jedna druga razy, tutaj mam dzielenie przez ułamek zwykły, więc mnożę przez jego odwrotność, mam cztery trzecie. Dwójka z czwórką mi się skróci, więc tak naprawdę zostaje nam dwie trzecie. Wobec tego to prawdopodobieństwo, że zmienna losowa x przyjmie wartości większe bądź równe od trzech czwartych, jest mniejsze bądź równe niż dwie trzecie. Więc tak się z tej nierówności korzysta w takim dosyć łatwym przykładzie. No to teraz zobaczmy, jak wygląda nierówność Czebyszewa-Bienaimy. Nierówność Czebyszewa-Bienaimy wynika z nierówności Czebyszewa i ma następującą postać. Prawdopodobieństwo tego, że wartość bezwzględna z x minus wartość oczekiwana z x będzie większe bądź równe od epsilona, to prawdopodobieństwo jest mniejsze bądź równe niż wariancja zmiennej losowej x podzielone przez epsilon do kwadratu dla dowolnego epsilona większego od zera. Tutaj Wam powiem, że w podręcznikach znajdziecie wiele innych nierówności, które wynikają z nierówności Czebyszewa. Tak naprawdę ja zdecydowałam się skupić na tych dwóch nierównościach, ponieważ one najczęściej pojawiają się w zadaniach i te zadania są dosyć fajne na te nierówności. Poza tym inne nierówności, które są wnioskami z nierówności Czebyszewa, wyglądają dosyć podobnie i korzysta się z nich również w sposób podobny. Ok, zatem mamy nierówność Czebyszewa-Bienaimy i zobaczmy jakiś łatwy przykład. Korzystając z nierówności Czebyszewa-Bienaimy, ocenić prawdopodobieństwo, że zmienna losowa o rozkładzie normalnym N M sigma odchyli się od swojej wartości oczekiwanej o co najmniej trzy odchylenia standardowe. Wobec tego mamy tutaj do czynienia z rozkładem normalnym o parametrach m sigma. Znając rozkład normalny, powinniście od razu wiedzieć, że wówczas wartość oczekiwana zmiennej losowej x to jest m, a wariancja zmiennej losowej x to jest sigma kwadrat. Tutaj nie trzeba niczego liczyć, możecie to po prostu powiedzieć od razu.
No i teraz musimy skorzystać z tej nierówności Czebyszewa-Bienaime. Zobaczcie, w treści zadania jest informacja, że zmienna losowa odchyli się od swojej wartości oczekiwanej, czyli to jest ta część. Zmienna losowa odchyli się od swojej wartości oczekiwanej o co najmniej trzy odchylenia standardowe. Wobec tego epsilon w tym zadaniu przyjmuje wartość trzy sigma, tak? Trzy odchylenia standardowe. Odchylenie standardowe jest podane tutaj. Ok, więc zapiszmy to teraz. Zatem mamy, że prawdopodobieństwo, że zmienna losowa x odchyli się od swojej wartości oczekiwanej, wartość oczekiwana jest równa m, czyli mamy wartość bezwzględną z x minus m, o co najmniej trzy odchylenia standardowe, czyli jest większe bądź równe od trzech sigma. Czyli mamy takie prawdopodobieństwo i widzimy, że to jest lewa strona wzoru drugiego. Więc ze wzoru drugiego możemy napisać, że to jest mniejsze bądź równe od wariancji zmiennej losowej x, czyli d kwadrat x, podzielone przez epsilon do kwadratu, czyli dziewięć sigma kwadrat. Ale my wiemy, że wariancja zmiennej losowej o rozkładzie normalnym o takich parametrach to będzie sigma kwadrat. Więc mamy sigma kwadrat podzielone przez dziewięć sigma kwadrat, czyli tak naprawdę jedna dziewiąta. Wobec tego prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa o rozkładzie normalnym odchyli się od swojej wartości oczekiwanej o co najmniej trzy odchylenia standardowe, jest mniejsze bądź równe niż jedna dziewiąta. Dobrze. Poznaliśmy zatem nierówność Czebyszewa, poznaliśmy nierówność Czebyszewa-Bienaime, więc teraz przeliczmy kilka zadań wspólnie, aby utrwalić sobie te informacje. W partii towaru o wadliwości dwa procent wylosowano bez zwracania czterysta elementów. Korzystając z nierówności Czebyszewa, oszacować prawdopodobieństwo, że wśród wylosowanych elementów liczba wadliwych nie będzie przekraczać pięciu procent. Ok, no to teraz musimy sobie to wszystko rozpisać. Tutaj będzie nam bardzo ładnie pasował rozkład Bernoulliego, więc musimy sobie wszystko pod ten rozkład przygotować. No to mamy, że z partii towaru o wadliwości dwa procent wylosowano czterysta elementów. Wobec tego n równa się czterysta jest to liczba wylosowanych elementów. Wadliwość towaru to jest dwa procent, zatem jeśli za sukces uznamy wadliwość, wobec tego P będzie równe dwie setne.
I teraz x jest to liczba elementów wadliwych spośród wszystkich wylosowanych. Tak, wylosowaliśmy czterysta elementów, a x oznacza ilość wadliwych elementów wśród tych czterystu wylosowanych, więc tutaj jest ten rozkład Bernoulliego, który zapowiedziałam. X ma rozkład Bernoulliego o parametrach n równe czterysta i p równe dwie setne. No to teraz rozkład Bernoulliego nam jest doskonale znany, więc możemy sobie od razu śmiało napisać, że wartość oczekiwana zmiennej losowej o rozkładzie Bernoulliego to jest po prostu n razy p. Czyli mamy czterysta razy dwie setne, a to jest osiem. No i teraz rozpiszmy sobie to, o co nam chodzi w treści zadania. Czyli mamy tak, mamy oszacować prawdopodobieństwo. Jakie prawdopodobieństwo? Że wśród wylosowanych elementów liczba wadliwych nie będzie przekraczać pięciu procent. No to liczba wadliwych elementów to jest x. I ta nasza liczba wadliwych elementów ma nie przekraczać pięciu procent spośród wszystkich wylosowanych. Czyli wzorem mogę to zapisać jako x mniejsze bądź równe od pięciu setnych, to jest to pięć procent, razy ilość elementów, jakie posiadam w mojej próbie. Czyli tak naprawdę mam pięć setnych razy czterysta, a to jest dwadzieścia. No i teraz już jestem gotowa do tego, aby skorzystać z nierówności Czebyszewa. Najpierw przypomnijmy sobie tą nierówność. Prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa x przyjmie wartość większą bądź równą od epsilona, jest mniejsze bądź równe niż wartość oczekiwana z x przez epsilon. Dobrze, tutaj za chwilkę się przekonacie, że będę potrzebowała to samo, ale z minusem. I teraz zwróćcie uwagę na to, że jeśli pomnożę tą nierówność stronami przez minus jeden, no to tutaj będę miała minus prawdopodobieństwo, że x będzie większe bądź równe niż epsilon, ale kierunek nierówności ulegnie mi zmianie, czyli będzie większe bądź równe od minus ex przez epsilon. Tak, uważajcie tutaj, żeby nie zapomnieć o tym, że kierunek nierówności musi się zmienić. I teraz zobaczmy, jak to możemy wykorzystać. Wobec tego tutaj obliczyliśmy sobie, że tak naprawdę interesuje nas prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa x będzie mniejsza bądź równa niż dwadzieścia. Ale zobaczcie, że w nierówności Czebyszewa ja potrzebuję nierówność w drugą stronę i to jeszcze nierówność słabą, więc musimy do tego doprowadzić. Tutaj mogę skorzystać z zdarzenia przeciwnego. Tak, czyli prawdopodobieństwo tego, że x jest mniejsze bądź równe niż dwadzieścia, mogę zapisać jako jeden minus prawdopodobieństwo tego, że x jest większe niż dwadzieścia.
No i teraz zobaczcie, już mi niewiele brakuje, tylko potrzebuję nierówność słabą, a mam ostrą. Ale co tak naprawdę oznacza, że x jest większe niż dwadzieścia? X to jest liczba elementów wadliwych, więc jeśli x ma być większe od dwudziestu, no to tak naprawdę x musi być większe bądź równe od dwudziestu jeden. No bo nie mam dwadzieścia i pół elementa, mogę mieć dwadzieścia jeden elementów. Więc tak naprawdę mogę zapisać, że to się równa jeden minus prawdopodobieństwo tego, że x będzie większe bądź równe niż dwadzieścia jeden. No i teraz zobaczcie, jedynkę mam, z tym nic nie zrobię, więc mogę ją przepisać, ale tu mam właśnie tą część z tym minusem. Dlatego sobie wcześniej zrobiłam pod to ściągę. I teraz mogę z tej mojej ściągi skorzystać. No bo wtedy mam, że to jest większe bądź równe, jeden zostaje, z tym nic nie zrobię, minus mam, więc minus zostaje. I teraz mam wartość oczekiwaną w liczniku, a wartość oczekiwana to jest osiem, więc ją od razu tutaj wstawiam, podzielone przez epsilon. Ale moim epsilonem jest ta liczba tutaj, czyli podzielone przez dwadzieścia jeden. Zatem mam jeden minus osiem dwudziestych pierwszych, a to się równa trzynaście dwudziestych pierwszych. W przybliżeniu jest to sześćset dziewiętnaście tysięcznych. Więc widzimy, że prawdopodobieństwo tego, że liczba elementów wadliwych nie będzie przekraczać pięciu procent, to prawdopodobieństwo jest większe bądź równe niż sześćset dziewiętnaście tysięcznych, albo jeśli wolicie sześćdziesiąt dwie setne. Ok, no to zadanie następne. Zdarzenie A zachodzi w każdym doświadczeniu z prawdopodobieństwem jedna druga. Czy można twierdzić z prawdopodobieństwem większym niż dziewięćdziesiąt siedem setnych, że ilość pojawień się zdarzenia A w tysiącu niezależnych doświadczeń będzie zawarta w przedziale otwartym od czterystu do sześciuset? Tutaj również powinniście już wyczuwać, że pojawi się zmienna o rozkładzie Bernoulliego, więc możemy zacząć robić przygotowania pod to. Tutaj mówimy o tym, że zdarzenie A ma się pojawić w tysiącu niezależnych doświadczeń. No to w takim razie n to się równa tysiąc. To jest ilość tych doświadczeń, tych niezależnych doświadczeń. I teraz mamy powiedziane, że to zdarzenie zachodzi z prawdopodobieństwem jedna druga. Wobec tego P to się równa jedna druga. I teraz mamy zmienną losową x, która tak naprawdę reprezentuje ilość wystąpień zdarzenia A w tych tysiącu próbach. A to już jest rozkład Bernoulliego z parametrami n równe tysiąc i p równe jedna druga.
No i teraz wartość oczekiwana to jest n razy p, czyli tysiąc razy jedna druga, zatem to jest pięćset. Wariancja zmiennej losowej o rozkładzie Bernoulliego wyraża się wzorem N P Q, czyli mam tysiąc razy jedna druga i razy jedna druga. No bo skoro P jest jedna druga, no to Q będzie również jedna druga. A to jest dwieście pięćdziesiąt. I mam wszystko, co potrzebuję, aby zacząć przygotowania pod skorzystanie z nierówności Czebyszewa-Bienaime tym razem. Przypomnijmy sobie tą nierówność, bo będzie nam łatwiej. Prawdopodobieństwo tego, że wartość bezwzględna odchyli się od swojej wartości oczekiwanej o co najmniej epsilon, jest mniejsze bądź równe niż wariancja tej zmiennej losowej podzielony przez ten epsilon do kwadratu. Tutaj będę potrzebowała znowu tą nierówność, ale z minusem z przodu, więc jeśli podzielę stronami przez minus jeden albo pomnożę stronami przez minus jeden, no to tutaj i tutaj dostanę minus, ale pamiętajcie o zmianie kierunku nierówności tej tutaj na przeciwny, żeby wszystko było poprawnie. No i teraz zobaczcie, jak sobie z tym poradzić. Z treści zadania potrzebujemy obliczyć prawdopodobieństwo, że zdarzenie A wystąpi od czterystu razy do sześciuset razy. Tak, tutaj mamy ten przedział otwarty. Ale nierówność Czebyszewa-Bienaime nie jest taką nierównością podwójną. Tutaj mamy jakąś wartość oczekiwaną, prawda? Więc jak sobie z tym poradzić? Pomniejszmy wszystko o wartość oczekiwaną, a wartość oczekiwana jest pięćset. Czyli będę miała tak, czterysta minus pięćset, czyli minus sto, jest mniejsze niż x minus pięćset, jest mniejsze niż sześćset minus pięćset, czyli sto. I teraz zobaczcie, taka nierówność podwójna może być właśnie zwinięta do nierówności z wartością bezwzględną. Czyli mogę to zapisać jako prawdopodobieństwo, a w środku będę miała x minus pięćset co do wartości bezwzględnej będzie mniejsze od stu. Zatem widzimy, że już to wygląda lepiej, ale jeszcze nie mamy dokładnie tego, co nam potrzeba. Zatem skorzystajmy z zdarzenia przeciwnego, czyli to prawdopodobieństwo mogę zapisać jako jeden minus prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa odchyli się od swojej wartości oczekiwanej, bo pięćset to jest wartość oczekiwana, o co najmniej sto. Tak, zobaczcie, tu było mniejsze. W zdarzeniu przeciwnym będzie większe bądź równe niż sto.
I teraz już patrząc na to, mogę skorzystać z tej tutaj nierówności. Czyli to jest większe bądź równe niż jeden, które było, minus wariancja, a to jest dwieście pięćdziesiąt, podzielone przez epsilon do kwadratu, czyli sto do kwadratu. Zatem mamy dziesięć tysięcy. A to jest jeden minus dwadzieścia pięć tysięcznych, a to się równa dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcznych. W treści zadania było pytanie, czy można twierdzić z prawdopodobieństwem większym niż dziewięćdziesiąt siedem setnych, że tak się stanie? I odpowiedź jest tak, ponieważ pokazaliśmy, że prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia A w przedziale otwartym czterysta do sześciuset jest większe bądź równe niż dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcznych, a dziewięćset siedemdziesiąt pięć tysięcznych jest większe od dziewięćdziesięciu siedmiu setnych. Stąd odpowiedź jest twierdząca. No to jeszcze jedno zadanie, które zrobimy wspólnie. Zmienne losowe xi, gdzie i się zmienia od jeden do czterech, są niezależnymi zmiennymi o tym samym rozkładzie jednostajnym na odcinku zero jeden. A my mamy oszacować prawdopodobieństwo takie P od x jeden plus x dwa plus x trzy plus x cztery jest mniejsze niż trzy. No i teraz zobaczmy. Przyjmujemy, że x, czyli nasza zmienna losowa x, to jest po prostu suma tych wszystkich zmiennych losowych. No i z treści zadania wynika, że wszystkie zmienne xi mają ten sam rozkład jednostajny na odcinku zero jeden i są one niezależne. I teraz, skoro jest to rozkład jednostajny, więc od razu możemy powiedzieć, że E X I to się równa zero plus jeden przez dwa, czyli jedna druga. I taka wartość jest prawdziwa dla każdego i, no bo wszystkie te zmienne mają taki sam rozkład. No i stąd mamy E X to się równa E od x jeden plus x dwa plus x trzy plus x cztery. Wobec tego możemy powiedzieć, że to się równa E x jeden plus E x dwa plus E x trzy plus E x cztery. Każdy z tych E X I jest równy jedna druga. Wobec tego wartość oczekiwana zmiennej losowej x jest równa dwa. No i teraz będziemy chcieli skorzystać z nierówności Czebyszewa. Przypominamy sobie tą nierówność. Prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa x przyjmie wartości większe bądź równe od epsilon, jest mniejsze bądź równe niż wartość oczekiwana zmiennej losowej x podzielone przez epsilon. No i tutaj już się nie powinniście dziwić, że bardzo często w treści zadania potrzebujemy tą nierówność, ale z minusem przed p. I teraz zobaczmy.
Mamy P x jeden plus x dwa plus x trzy plus x cztery ma być mniejsze niż trzy. Czyli tak naprawdę możemy zapisać, że to jest prawdopodobieństwo tego, że zmienna losowa x będzie mniejsza od trzech, bo przyjęliśmy, że x to jest suma tych czterech zmiennych. I teraz znowu, korzystając z prawdopodobieństwa przeciwnego, możemy zapisać, że to się równa jeden minus p x większe bądź równe niż trzy. I teraz możemy skorzystać z tego. Czyli mamy jeden minus i teraz w liczniku potrzebujemy wartość oczekiwaną x, a ona jest dwa. W mianowniku potrzebujemy epsilon, a to jest wartość, która jest tutaj. Czyli mamy jeden minus dwie trzecie, a to się równa jedna trzecia. Wobec tego dostaliśmy taką odpowiedź, że prawdopodobieństwo tego, że suma tych czterech zmiennych będzie mniejsza niż trzy, jest większe bądź równe niż jedna trzecia. I to jest ostatnie zadanie, jakie zrobiłam z Wami wspólnie. Teraz zadania do zrobienia dla Was. Niech x będzie liczbą sukcesów otrzymaną w dwudziestu próbach Bernoulliego z prawdopodobieństwem sukcesu w pojedynczej próbie równym p cztery dziesiąte. Korzystając z nierówności Czebyszewa-Bienaime, oszacować, że zmienna losowa x przyjmie wartości z przedziału otwartego cztery do dwunastu. Stosując nierówność Czebyszewa-Bienaime, oszacowano, że prawdopodobieństwo tego, że liczba orłów w serii rzutów symetryczną monetą będzie różnić się od swojej wartości oczekiwanej o co najmniej dwadzieścia pięć procent tej wartości, nie jest większe niż jedna sześćdziesiąta. Ilu co najmniej rzutów składa się ta seria? Niech zmienna losowa x będzie sumą dziesięciu niezależnych zmiennych losowych o tym samym rozkładzie wykładniczym z parametrem lambda równym dwa. Korzystając z nierówności Czebyszewa, oszacować prawdopodobieństwo, że x będzie większe bądź równe niż osiem. Korzystając z nierówności Czebyszewa-Bienaime, oszacować prawdopodobieństwo, że x będzie w przedziale otwartym od dwóch do siedmiu. No i to są zadania dla Was. No i teraz tradycyjnie pokażę Wam wskazówki i rozwiązania tych zadań. Tutaj macie znowu rozkład Bernoulliego, więc tutaj nic nie powinno Was zaskoczyć. Zadanie siódme jest troszeczkę ciekawsze, bo również korzystacie z rozkładu Bernoulliego i z nierówności Czebyszewa-Bienaime, ale waszym ostatecznym celem jest podanie wartości n. No i zadanie ósme. Zadanie ósme jest dosyć zbliżone do zadania, które robiliśmy, tylko tutaj sumujecie nie cztery zmienne, a dziesięć, ale samo postępowanie jest dosyć podobne. I super! To jest wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla Was. Standardowo podaję Wam listę książek, z jakich korzystam, przygotowując tę prezentację.
Wszelkie uwagi są mile widziane. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Zostaje mi życzyć Wam powodzenia, miłego liczenia zadań i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!